Na rynku jest całkiem sporo gier, w których możemy poprowadzić własne zoo. Wybrałam dla Was te najciekawsze i te, do których sama lubię wracać. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień idzie Planet Zoo. To prawdziwy raj dla wielbicieli wszelakiej maści zwierząt. Mamy tutaj wydry, hipopotamy, węże i nawet nosacza sundajskiego, którego możecie kojarzyć z popularnych internetowych memów. W grze istnieje bardzo dużo możliwości rozbudowy parku według naszych preferencji, a im większy park, tym więcej klientów i pracowników. Z czasem, jeśli nasz ogród zoologiczny będzie dobrze prosperował, a zwierzęta będą szczęśliwe i doczekają się potomstwa, możliwe, że urodzą nam się młode o idealnych cechach albo o rzadkim umaszczeniu. Kiedy dorosną, można je sprzedać do innego zoo albo wypuścić na wolność, żeby zwiększyć populację danego gatunku. Let's Build a Zoo jest grą, która pozwala nam nie tylko prowadzić swój własny ogród zoologiczny, ale także łączyć różne gatunki zwierząt, tworząc ciekawe hybrydy, na przykład słonia i żyrafy. Oczywiście nie musimy tego robić, bo gra oferuje aż ponad pięćset różnych gatunków, ale jest to z pewnością ciekawe urozmaicenie rozgrywki. Przy zabawie towarzyszy nam przyjemna muzyka, a oprawę graficzną wykonano w całości w technice pixel art. Animal Shelter to może nie do końca zoo, ale w tej grze prowadzimy własne schronisko dla zwierząt. Naszymi głównymi podopiecznymi są psy i koty, ale czasami trzeba znaleźć miejsce dla bardziej egzotycznych gatunków. Kiedy jakieś zwierzę do nas trafi, pierwsze co należy zrobić, to sprawdzić jego potrzeby i stan zdrowia. Na terenie schroniska znajduje się miejsce, gdzie futrzaka można wykąpać, sfotografować i wyleczyć z wszelkich dolegliwości. Przed adopcją musimy zwierzę przygotować najlepiej jak potrafimy, żeby i czworonożny przyjaciel, i przyszły właściciel byli w pełni zadowoleni z adopcji. Kto powiedział, że w zoo nie można trzymać dinozaurów? Jurassic World Evolution dwa idealnie pokazuje, że można. Co prawda jest to bardzo niebezpieczne, ale przynosi mnóstwo frajdy. W grze dostępnych jest wiele gatunków tych prehistorycznych stworzeń. Lądowe, wodne i powietrzne. Każdy z nich ma inne potrzeby, które trzeba spełnić, żeby nasz pupilek nie postanowił uciec poza zagrodę, stwarzając niebezpieczeństwo nie tylko dla pracownika, ale także zwiedzających. Dinozaury są odwzorowane niezwykle szczegółowo, a dodatkowo można je genetycznie modyfikować, co wpływa na ich cechy oraz niepowtarzalny wygląd.
Pokazałam Wam tylko małą część gier z tej tematyki. Są one idealne dla fanów zwierzaków. Dzięki za oglądanie i do następnego. Hej!